Spektakl 4:50 ze Świebodzkiego przeniósł widzów wrocławskiego klubu Anima w sam środek kryminalnego śledztwa. Piątka bohaterów na własną rękę starała się znaleźć mordercę. Mimo że spektakl to kryminalna farsa, nie zabrakło w nim dużej dawki humoru.
Pociąg osobowy ze Świnoujścia do Przemyśla przez Katowice, Kraków, Rzeszów wjedzie na tor siódmy przy peronie czwartym.
Nie gada.
No tata mnie nauczył, on się oryginalnie sporo pola wywozi. On mi czytywał Adaś Mickiewicza, Pan Tadek, Dziadostwo, Konrad Wallenrod i tak się teraz do Adasia pielgrzymuje.
Do Mickiewicza?
A tak, do Krakowa.
Nie.
Shut up!
Wolność i swoboda!
Ra, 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 ra.
Niech żyje zabawa!
Pani Jola młoda! Ra, ra, ra. Sibra jest gwiazda! Sibra jest gwiazda! Występuje! Yeah! Gdzie są funky? Chcecie autografa? Na kolana małolaty! Funky! Dam autografy, come on! I jeszcze zostaw moja!
Ale ja przecież panu tego nie zjem, no pan...
Sibra Hawk nie dawa!
O! O! Co to jest? O! O! Zapasowa whisky na zapas. Twoja!
Uprasza się o powiadomienie policji w przypadku rozpoznania którejś z następujących osób. Irlandczyk Shirvahok O'Connor, lat 33, dobrze ubrany, nie rozstaje się z butelką whisky. Pani Jola, lat 35, atrakcyjna kasjerka PKP, wszystko w życiu widziała. Wariat lat 40, ubrany na biało, właściciel niewidzialnego psa. Konduktor lat 28, młody służbista z zaburzeniami równowagi. Leokadia Moherek, lat 70, wierna słuchaczka wiadomej stacji radiowej w moherowym nakryciu głowy.